Witam, jestem Knugi, a to jest kolejny odcinek ze serii Knugi w Mechanizmach. Dzisiaj wam pokażę zbugowany mechanizm, czyli bezprzewodowy kabel. Tak, i jak się prezentuje. Ja tutaj zrobiłem jakiś mechanizm z tego bugu i otóż jest taka góra i dół. Ja to tak oznaczyłem, nie? Tak śmiesznie. I teraz gdy nacisnę dół, no to mi się to nie zamknie. Może od początku góra i dół. No i znów nie mogę otworzyć, więc góra i dół. I otworzę. Góra i dół. Teraz wam pokażę, jak ten mechanizm wygląda. Się on o tak prezentuje. I tak, tutaj jest mechanizm
Strange, strange stuff.
na guzik jako dźwignia. Czyli najpierw idzie na górę, to tak włącza redstone, idzie tutaj do tłoka i on wysuwa taki tłok. I tutaj jest taka niewidzialna przestrzeń, która jednorazowo aktywuje po naciśnięciu tutaj, po podłączeniu tutaj takiego też bezprzewodowego kabla, no taki musi być odstęp jednego redstone'u od tego, żeby to zasilić. Teraz tutaj mam, oj, tutaj mam ten guzik do tłoku. I widać, on się wysunął, tutaj aktywował ten redstone i ten redstone poszedł do drzwi i aktywował je i otworzył. Teraz gdy z powrotem pójdzie na górę, a jeszcze wam zademonstruję, że to jest to samo, nie? Tutaj idzie redstone i on tego z powrotem nie wysunie, bo tutaj tak jakby dalej działa sygnał. Więc naciskamy na górę, to z powrotem odbieram ten blok i możemy, jak widać, sygnał dalej jest aktywny, tak jakby. Naciskamy przycisk, oj, trafię. No i to nam się zamknęło. <clears throat> Jeżeli będziecie wymagać odcinka, jak to zbudować, to zrobię. Jeżeli nie, no to nie. Ja to tak mechanizm z grubsza pokazałem. Więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i na razie, cześć.